Siemanko, tu maKKaroniarz i witam w pierwszym odcinku nowego sezonu Minecrafta z modami. Także, jak widać, znacznie uboższa paczka niż w zeszłym sezonie, ale to dlatego, że chciałem poczuć troszeczkę klimat zwykłego Minecrafta, tego survivalu i wiecie, tak dalej. Także jeszcze jedna rzecz, chciałem poczuć się też troszeczkę jak w Alfie, z tego względu, że człowiek wtedy bał się wyjść na zewnątrz w nocy i teraz też tak będzie z tego względu, że mamy hard. Następnie tak, mamy shadery. A z tego względu, że będziemy mieli taki specyficzny generator, będzie to porównywalne do bety 1.8, takie tereny górskie właśnie. Także to było na tyle. Chciałbym jeszcze wam powiedzieć taką organizacyjną rzecz, że paczka byłaby znacznie uboższa, gdyby nie stronka aniapg.pl. Dam zarówno jak i spis modów w opisie link do tej strony, bo tam znalazłem wiele ciekawych modyfikacji. Jeżeli ktoś się tym interesuje, to niech zerknie, może zobaczy, znajdzie też coś dla siebie. Także przejdźmy do tworzenia świata. Więc myślę, że nazwiemy sobie ten świat Minecraft z modami sezon napisałem. Sezon drugi. Survival to można zawsze obejść, nawet jak jest off, więc tym się nie interesujemy. I tutaj damy sobie ten tryb generacji Create New World. Oj, teraz może być ostra ścina przy generowaniu, trochę to może potrwać. Ale poczekajmy, poczekajmy. Bądźmy cierpliwi. Na samym początku będzie lag na 100%. Uwaga, jeszcze nie. Jeszcze nie jesteśmy gotowi. Tak, jest bardzo wymagająca paczka, jak widzicie. Ja grywałem na poprzedniej, pamiętacie, Far plus 32, a teraz muszę grać na 6 chunkach renderingu. Także macie już porównanie. Gramy sobie na tych shaderach. Kurde, zjedź w dół, no. Na tych shaderach gramy sobie. Nie wiem, czy link dam w opisie, może tak, może nie. Sorki, muszę sobie mikrofon przesunąć. I biegniemy po drewno. Jest bardzo ciężko na tej paczce o jedzenie, ale ze względu na to, że mamy Mo' Villages, powinny nam się zrespawnować wioski jakieś w ciekawych biomach. Nie powinno być o nie tak trudno. Mamy... Mo' Chickens się kłania. Ten chicken powinien mnie atakować. O kurde, ale on jest... I już śmierć? Proszę bardzo. Pierwsza śmierć ze względu na modyfikację Mo' Chickens.
To są chickeny, które mają nienormalne moce i one umieją różne dziwne rzeczy. Natomiast można je sobie oswoić i wtedy, wiecie, jajka i te sprawy. Nie wiem, czy go atakować, czy nie. Tam jest cwaniak. Ile on ma HP? 5 HP. Spróbujemy. Jedzenie jest bezcenne, dlatego tylko na niego idę. Jest. Dał chickena. I dziękuję. I biegniemy w kierunku drzew, by zdobyć drewno. Także... Aha, nie biegniemy, tylko idziemy. Idziemy. Musimy być rozważni. Ała. Spadłem. Ale nie aż tacy mozolni. Musimy jednak się mimo wszystko sprężać, bo musimy zdobyć drewno, żeby przeżyć chociażby tą noc. A! Nie sprintować. Ciągle sobie o tym zapominam. Brak sprintu nie przeszkadza mi aż tak bardzo, bardzo, z tego względu, że gram czasami na Minecrafcie beta. Jestem do tego przyzwyczajony, ale niektórym osobom mogłoby to naprawdę bardzo wadzić. Także... A, można łapkę zmienić, super. Podczas ścinania nie wiedziałem, że tak można. Piękne shadery, pięknie działają, natomiast czasami są bugi i będę musiał, już wiem o tym, często kopiować save, bo już to raz nagrywałem i po... O, mamy jedzonko, super. Już to raz nagrywałem i wiem, jak trzeba uważać strasznie z bugami różnego rodzaju przez shadery ten. Podobno okraszyłem się z Optifine'em. Nie zauważyłem tego, aczkolwiek nie przeczę, bo może to mam jakiegoś dziwnego farta. Jestem zdziwiony, że paczka działa tak stabilnie, bo jest ciągle 30 FPS-ów, a jak wiecie, żadnego wyjątkowego komputera nie mam. Jest on dobry, ale nic poza tym. Jakie mam podzespoły, możecie zobaczyć w opisie kanału. Czasami generowały się lepsze tereny. Myślę, że jak zeksplorujemy troszkę świata, to tam się takie wyjawią. Wyjawią, jakie słownictwo piękne. Aha. Raz, dwa. Topór, mieczor. I to było na tyle. I ścinamy to. Mamy Tree Capicator. Podstawowa paczka, podstawowa modyfikacja do większości paczek. To jest właśnie Tree Capicator. Jeszcze nie mamy Mo' Creatures, to jest ważna rzecz. Nie mamy Better Dungeons, ponieważ podobno jeszcze nie wyszły pod tą wersję i faktycznie nie znalazłem. To jest 1.7.2.
Nie wyszły pod tą wersję. Z drugiej strony nie jest taka futurystyczna wersja, przecież to nie wyszło chwilę temu. Wersja 1.7 wyszła już dosyć dawno. Także jestem zadziwiony tą zaistniałą sytuacją, no ale zrozumiem. Mamy bardzo dużo jedzenia jak na te warunki, które tutaj panują. Bo miałem taką sytuację, że zdechłem z głodu. Zdechnąłem, nie zdechłem. Zdechnąłem z głodu, naprawdę. I nie żartuję. Głodówkę miałem. Dlatego też bardzo ważne jest robienie farmy. Mogę pozarzynać trochę tych świniaków i mieć mięsa na zapas. Co mi się naprawdę podoba. Mamy krówki, mamy świnki. I dzięki temu będziemy mogli zrobić sobie farmę. Nie wiem dlaczego... O, załadowała się minimapa, super. Owieczki są jeszcze, super, wszystko jest. Kurczaczków tylko nie ma, ale jakoś się załatwi kurczaki, wiecie, zresztą tam były te Mo' Chickens. Owieczki, cześć, cześć. Będzie łóżko. Tam mamy węgiel, musimy po niego iść. A nie to chciałem. Raw pork chop. Musimy się najeść surowym mięchem. Ale to jest marnotrawstwo jedzenie surowego mięcha. Ja nie mogę. Sporo węgla przyda się, bo przy ostatniej próbie nagrania zdobyłem 2 klocki węgla tylko pierwszego dnia i miałem potem problemy. Na razie nie będę używał. I zawsze w tej sytuacji szuka się miejscówki na domek, ale ja nie mam gdzie odbiegać, bo co prawda znajdę lepszą... O, słyszę zombiaki. Niedobrze. Co prawda znajdę lepszą miejscówkę, ale nie znajdę zwierzątek. I to może być bardzo poważny problem. Wow. Nie mól, nie mól, nie mól. To spójrzmy, tu jest całkiem ładnie, tylko nie ma nigdzie wody, co też nie jest zbytnio miłe. Tu jest lawa, to trzeba ostrożnie. Tam był szkielet z enchantowanym łukiem, postanowiłem, że wkopię się po drugiej stronie tej góry, gdyż wtedy przekopując się na drugą stronę będę mógł zrobić takie mosty i tak dalej, i to może fajnie wyglądać. Tutaj myślę, że wyrównamy tą ścianę na płasko i zrobimy tutaj most i wejście do domu będzie tędy po moście. Mamy rzekę, więc dostęp do wody jest. Może nie dużo tej wody jest, ale zawsze jest to coś i... No i cóż. Trzeba się wkopać tutaj. O kurczę, ciemno się robi. Shit. Jeszcze gdzieniegdzie jest dosyć jasno, ale u mnie na przykład jest ciemno. I wiecie, shaderki. Dobra, to pierwszą noc myślę, że spędzimy tak na patencie lekko, tak się troszkę tylko wkopiemy. Postawimy sobie dwie świeczki i posiedzimy przy pieczonym mięsku. Myślę, że nie będzie już zbyt dużo tego odcinka.
No bo nie ma zbytnio czego robić, przecież nie będę wam pokazywał nocy, a drugi dzień to już będzie za długo, myślę. Zbyt długi czas to będzie. O shit, co mnie bije? Gravel, o gravel, już mi się wystarczy, że jakiś potworek mnie zaatakował. <laughs> A to gravel. Dobra. Zamykamy się tutaj. O tak. Robimy pochodnie. I kończymy ten film. Także to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się ten film spodobał, to dajcie łapkę, dajcie suba, jeżeli jesteście nowi. No i zachęćcie mnie też komentarzem, bo to jest bardzo ważna rzecz. Nawet nie wiem, czy nie ważniejsza od łapki, bo na komentarz trzeba poświęcić trochę czasu, a na łapkę nie. Naciskasz i tyle. Także trzymajcie się, cześć. Pamiętajcie łapki, jeżeli wam się spodobało.